Witam Was serdecznie, z tej strony Paweł, CryptoLifestyle z kolejnym filmem. Dzisiaj obiecałem, że będzie dużo, jest początek tygodnia, więc zrobimy sobie podsumowania tu i tam. Zobaczymy, jak idzie w tych różnych projektach, które Wam pokazuję. Na początek, znaczy już był dzisiaj film o Justroy, teraz o D S P, D S P, DeFi Staking Platform. Zobaczymy, jak mi tutaj idzie. Platforma przeżyła ostatnio, hmm, jakby to powiedzieć, tutaj opinie są podzielone. Myślę, że tutaj deweloperzy trochę zagrali, jakiś tam sobie numer zrobili, może, może mieli jakiś w tym cel. Strona zniknęła, później pojawiły się mirrory, a teraz strona już wróciła, no i tak samo wrócił hype, który to był ogromny na ten projekt, tak, ogromne zainteresowanie, ogromna pompa. No i to się również przekładało na wyniki. Ja dołączyłem, nie pamiętam już, który tam dzień, ósmy czy siódmy, czy gdzie, no to jeszcze i tak jest moim zdaniem wcześnie, porównując do projektu, o którym też mówiłem, T dwa X. Być może jeszcze zrobię osobny projekt, osobny film o tamtym projekcie, no bo wydaje się, że też ma potencjał, mimo że tam troszkę mniej nalicza. Tutaj też podchodzę teraz już troszkę ostrożniej do tej platformy, natomiast no, jak zaraz zobaczycie, no, efekty tutaj są naprawdę dobre. Ja nie spanikowałem tak do końca, jak, jak były te akcje ze stronami i przetrzymałem po prostu i dzięki temu bardzo fajnie to mi wyszło. Zobaczmy sobie może, jak to wygląda. Damy tutaj na stake, więc no tu mi się nawet już widzę, jakieś stake'i skończyły. Ja chyba tutaj też na próbę. Czasami tutaj mogą być jakieś glitche, nie zawsze się to dobrze pokazuje, więc trzeba sobie parę razy odświeżyć. Często jest tak, że po tej aukcji na kolejny dzień trochę to trwa, żeby tutaj te wartości były prawidłowe. Nie wiem, z czego to wynika. Jakby nie za bardzo też się tym przejmuję. W tej chwili to, co pokazuję, to są prawdopodobnie wiarygodne wyniki. Więc zobaczcie, tutaj na przykład osiemset pięćdziesiąt coinów zainwestowałem i z tego już mam dwa tysiące tronów dywidend. Wtedy mnie te osiemset pięćdziesiąt coinów kosztowało około chyba pięć tysięcy tronów. No bo ta cena się zmienia, zaraz też sobie zobaczymy, jak można tutaj badać cenę. Pokażę Wam na JustSwapie, pojawiły się nowości, są wykresy, także bardzo fajnie, bo można sobie tutaj badać, patrzeć, jak to wszystko się rozwija. Gdzie indziej też mam trochę tych dywidend. No i tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę, tu mi wpadł bonusowy dzień, bo jeśli mamy te stake'i na więcej niż pięć dni, co pięć dni są takie bonusy, że jakby dostajemy więcej um, tych tutaj interest i zobaczmy, tych samych interest są, to są po prostu coiny jakby, tak, te D S P, które dostaję, oprócz tego, że dostaję dywidendy. I teraz już łączna wartość e, moich jakby tutaj e, D S P to nie jest osiemset pięćdziesiąt, tylko tysiąc dwieście trzydzieści siedem. Także jak tutaj na przykład mi się skończy ten stake, a zaraz sobie zobaczmy, wejdziemy sobie na, nie na kontrakt, Wejdziemy sobie na aukcję. W ogóle to polecam zobaczyć moje wcześniejsze filmy o D S P, jak kogoś to interesuje, żeby sobie tam zobaczył, jak to działa mniej więcej. Generalnie są tutaj takie aukcje. Na tych aukcjach w teorii możemy sobie dorwać taniej te coiny. Można też je kupować na JustSwapie. Ja czasami tutaj startuję w tych aukcjach. No, generalnie jak się zaczęło, zobaczmy, mamy teraz piętnasty dzień. Jak się zaczęło, to mieliśmy tutaj, to są, to są trony, tak, to są w milionach tronów, czyli ta, im więcej tego jest jakby, tym drożej na tej aukcji kupimy <clears throat> te coiny, no ale jak już mamy wcześniejsze stake'i, no to będziemy dostawali więcej jakby mm, naliczeń, dywidend i tych tak samych interest, czyli nie wiem, jakby to nazwać, akcji, tokenów. I no tutaj, tutaj gdzieś był, uff, nie pamiętam, który to już był dzień, gdzie był ten problem, no ale no zeszliśmy tutaj powiedzmy siedemnaście piętnaście milionów, teraz czy wczoraj było dwanaście, wczoraj dziesięć, dwadzieścia osiem, dzisiaj już jest dwa miliony, a mamy jeszcze do końca aukcji jedenaście godzin, także dalej tutaj jest pompa. No i tutaj zależnie od tego, kiedy wejdziemy, zobaczmy, jakbyśmy tutaj wchodzili w dziesiąty, jedenasty dzień, byśmy mieli tych tokenów mniej. Im wyższy jest ten przelicznik, tym dla nas, dla kupujących, którzy będą startowali w aukcji, jest to atrakcyjniejsze. No oczywiście wszystko zależy od tego, jak to później będzie szło. No póki co dla mnie projekt bardzo dobry. Wrócimy jeszcze tutaj do stake'ów. No dużo tu nalicza i teraz moja strategia jest taka, że będę dalej tutaj inwestował. Nawet jeśli te naliczenia będą spadały, to mi się wydaje, że to jest opłacalne. Ja robię takie stake'i na pięć do dziesięć dni, zależnie jakie tutaj sumy są. Tutaj jakieś sobie robiłem takie nawet małe, powiedzmy, o tutaj na dziesięć dni zrobiłem i zobaczcie, z dziewięćdziesięciu jeden już mam sto trzydzieści jeden, już sto osiemnaście tronów naliczyło, to nie pamiętam za ile to kupowałem, ale, ale no, uwierzcie mi, że jest to opłacalne, można sobie to zobaczyć po poprzednich filmach. Mógłbym teraz sobie zrobić unstake'a. Na próbę to już robiłem jakieś unstake'i. Teraz tutaj nie wiem akurat, czy to się dobrze pokazuje, coś to się zdublowało. Ale generalnie jak zrobię unstake'a, to mm, tutaj zobaczcie, ze czternastu mi zeszło na, na dziewięć, tak? Czyli straciłem trochę tych tokenów, a dostałem dwadzieścia sześć tronów z tych dywidend, które tu były. To robiłem tak na próbę, żeby zobaczyć, bo ludzie mówią, że połowę zabiera. No niekoniecznie połowę, to też zależy od tego, w jak, na jakim etapie jest ten nasz stake i generalnie z tego, co tutaj piszę, yy, co jeśli zakończę wcześniej, no to jaka kara to będzie profit z połowy dzień, na które się zobowiązaliśmy, także wydaje mi się, że bezpieczną strategią są takie właśnie od pięciu do dziesięciu dni stake'i. Teraz na przykład jak mi się zakończy ten stake w siedemnasty dzień, czyli zobaczmy, to będzie za niedługo, za dwa tam dni, tak? Jak mi się to zakończy, Pewnie już będę miał trochę tutaj nagromadzonych tych tokenów. Będę miał trochę też więcej dywidendy. Dywidendy wypłacam, a te tokeny prawdopodobnie znowu wrzucę na pięć do dziesięć dni. Tutaj sobie już częściowo odzyskam wkład, a dalej będę zarabiał i to będę zarabiał coraz więcej, coraz więcej. Oczywiście, no zależnie od tego, jak tutaj będzie się kształtował ruch, no bo potrzebny jest ruch, to jest bardzo ważne. Co to jeszcze możemy sobie robić? No, możemy sobie wejść na JustSwapa, badać sobie tutaj cenę. Ta cena oscyluje, no, zaraz Wam pokażę wykres, bo tutaj teraz pojawiła się taka nowość, View Token, tutaj yy, mamy już wykresy, to co wiele osób czekało, więc zobaczmy sobie teraz w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin, yy, taka jakby najwyżej ten token był po pięć yy, tronów za jeden token i tutaj te aukcje kończą się o drugiej rano naszego czasu, więc tutaj zobaczcie, że właśnie wokół tego okresu, yy, jak ludzie wchodzą, to są te najwyższe, jakby ta cena jest wysoka i później zaraz jak się kończy ta aukcja, no to ludzie zrzucają te tokeny i nieraz w tym okresie, jak wstaniemy sobie rano, można próbować kupować tokeny po niższej cenie, ale może być to ciężkie, bo tutaj jest takie coś jak price impact i jak ta cena bardzo skacze, może nam nie wejść ta transakcja, tak? Także trzeba się tutaj wstrzelić, można próbować sobie tutaj tak robić taki scalping czy trading, czyli kupujemy taniej, sprzedajemy drożej. Jest to powiedzmy dobry pomysł. Oczywiście dla osób, które <clears throat> gdzieś tam mają jakieś pojęcie o tym i też mają akceptację ryzyka, no bo możemy, może się tak zdarzyć, że coś tam tutaj nie wyjdzie. Tu sobie odświeżymy, jak wejdziemy tutaj, na przykład damy sobie, nie wiem, prawym przyciskiem myszy, otwórz nowej karcie, pokaże nam się taki jakby tutaj wykres. Tu możemy zobaczyć sobie aktualną cenę i mm, mamy tutaj, no to jest akurat TradingView, więc możemy sobie tutaj włączyć na przykład, nie wiem, na trzydziestominutowym wykresie zobaczyć, e, jak ta cena się kształtowała i, i dzięki temu możemy sobie tutaj gdzieś badać. Czasami jak sobie wejdziemy na ten pięciominutowy, chcemy robić taki scalping, to możemy tutaj sobie szukać jakiejś okazji zakupowej, tak? Ogólnie możemy sobie badać cenę, więc jest to bardzo fajne. Mi się to podoba, że w końcu na tym JustSwapie to jest, no bo oprócz takich projektów też tutaj są nieraz jakieś coiny wychodzą, jakieś farmy i, i są naprawdę tutaj nieraz pompy, więc bardzo to ułatwia jakby mm, sprawdzanie mm, tych statystyk, tego wszystkiego, tak? Tutaj możemy sobie też zobaczyć płynność, jak się kształtowała, wolumen, tak? No i taki podstawowy wykres, także bardzo przydatne. No i co? Myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o to podsumowanie. Jak widzicie, no projekt bardzo udany dotychczas. Oczywiście zalecam podchodzić do tego z ostrożnością.
Tak jak, tak jak tam pokazuję teraz taki ekran na początku, już to będę pokazywał, tutaj sobie staram się ulepszać coraz te filmy bardziej. Intro sobie takie próbne zrobiłem, jeszcze myślę, że to takie akurat z jeszcze znakiem wodnym, ale będzie, będę, będę robił pewnie sobie sam na After Effects jakieś intro, bo muszę tam odświeżyć te umiejętności, wszystko to wtedy fajnie, estetycznie wygląda. Będzie jeszcze więcej filmów, zapraszam do oglądania, zapraszam też do moich grup telegramowych, tam na bieżąco będziecie otrzymywali aktualności. Nieraz nie mam czasu nagrać filmu, a, a tam szybciej na Telegramie coś piszę, napiszę, jak coś się dzieje, jakieś takie ważne informacje, newsy. Po prostu warto tam być, żeby być na bieżąco, tak? Nie zawsze jestem w stanie tak szybko nagrać film, a tam są informacje na bieżąco. Powoli tam się buduje społeczność, ja teraz będę trochę reklamował na social mediach te kanały, więc na pewno więcej osób dołączy i możemy sobie tam prowadzić dyskusję, wymieniać się doświadczeniami, no i obserwować to, co ja robię, po to, żeby być po prostu na bieżąco. Dzięki, zapraszam do oglądania kolejnych filmów.